Scenę miłosną, zrobimy sobie rejestrowaną próbę. Dorożka na plan, zapraszam, poproszę dorożkę. Tak, bardzo dobrze. Stop! Stop! Stop. No co pan, no na litość, co pan robi? Jak pan wjeżdża? No jak pan wjeżdża? No przecież to jest dorożka, dorożka wydaje dźwięk, proszę wydać dźwięk dorożki.
A
Dźwięk dorożki proszę wydać.
tu jest bruk? Kocie łby są?
Tak!
A.
Zakuty łbie, są kocie łby. To jest twoja rodzina, co?
Brum, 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 jeb, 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 brum, brum, brum,
Brum. Chodź tutaj! Czy ja muszę się denerwować na każdej próbie? Czy ja muszę się denerwować? Czy my nie możemy mieć szacunku do siebie troszeczkę? Dobrze, jak pan brum brum? Przecież to jest koń! To jest koń! Przecież widać, że koń! Proszę klaklukać!
Co?
No niechże pan klakluka! Czemu pan nie klakluka? Natychmiast klaklukaj.
Ale przy ludziach, tak?
Tak, co? No co pan jest głupi czy wariat? No klakluk!
Językiem!
No ludzie, językiem pan klakluka, no.
Nie, bo ja myślałem, że czym innym.
Nie, to nie, to nie, to później.